Te długi ktoś musi spłacać.
Te trzynastki? Tak, milion złotych już jest ponad.
No i kto spłaci?
Dopiero gierka spłaciliśmy.
Nasze dzieci, nasze wnuki.
No nie, darmowe leki były do tej pory na przykład dla seniorów, pani zauważyła gdzieś tam w rodzinie.
Chwila, mój tata ma 85 lat i nie ma żadnego darmowego leku.
Tak, tak. Dostał jakieś leki?
Ma cukrzycę, ma nadciśnienie, ma chore serce, bo jest po bypassach, po zawale i żadnego leku darmowego
A powinny być takie darmowe leki według pani?
nie.
Coś miałem się zapytać. Jak pani sobie radzi z drożyzną? Czy jest drogo, o ile zdrożało?
Jest bardzo drogo.
Zauważa pani?
<laughs> Ja pracuję na 3/4 etatu. Nie stać utrzymać się.
Czy mimo pani, że dużo pracuje, i tak ciężko jest wyżyć.
Tak.
Czy bo pani tu sprzedaje w kiosku, czy powinny wrócić handlowe niedzielę? Bo już taki jest pomysł, że może mogą wrócić znowu.
Powinno.
Powinny.
Powinno. Tak.
A dlaczego powinny wrócić? Bo niektórzy mówią, że nie chcą pracować.
A ja bym pracowała. Jakby.
Ale więcej im płacić wtedy? W takich marketach?
Tak. Bo bym wtedy miała więcej pieniędzy. A tak to mam okrojone.
Okrojone.
A dlaczego? A może być. A w niedzielę ludzie też chodzą i kupują.
No tak.
Bo tutaj jest kiosk czynny, bo w niedzielę siedzi właściciel. No bo my nie, pracownicy nie, tylko właściciel.
No tak.
Ale też ma utargi.
No tak.
No.
Gospodarka by się rozkręcała. To może pana jeszcze, co jeszcze powinni zmienić? No nie wiem, służbę zdrowia, co jeszcze?
Szkolnictwo.
Szkolnictwo, ale co, program bardziej, czy...
<laughs>
Za długo, za dużo pracują, za dużo się uczą, za długo po prostu wychodzą o 17.
Nie. Przede wszystkim pana Czarnka wywalić i normalnego człowieka tam.
To wiadomo, to już to pewne.
I nie to, że za dużo się uczą, bo nasze polskie dzieci uczą się wiele więcej i wiele więcej umieją niż dzieci angielskie. Mam przykład, sama na sobie, niż angielskie, niż w innych krajach.
Tak.
To może, nauka może być, tylko przede wszystkim nie te podręczniki, które są wydrukowane w tej chwili.
Czyli zmienić podręczniki, program, a tak resztę zostawić mniej więcej.
Tak.
Sekund, jak pani jest?
W wyborach jestem zadowolona.
Pani zadowolona, że opozycja wygrała, tak?
Tak jest.
Czyli pani zapisu, jak się pani zapisu żyło?
I o to chodzi. Proszę?
Jak było zapisu rządu?
Szkoda gadać.
Te trzynastki, czternastki przekonywały czy nic?
Mnie nie.
Dlaczego? Nie chciała pani pieniędzy?
No, <laughs> ja bym wolała, żeby nam podwyższyli od razu co miesiąc do emerytury, a nie łaskę nam zrobiły z naszych pieniędzy.
Darmowe leki były zapisu, obiecywali na przykład.
Tak, i w siostrze wykupywałam właśnie leki i zapłaciłam prawie 400 zł.
Ile kosztują leki teraz? Jak pan myśli, jak to przejmie władzę, co będzie się działo w kraju?
Ja jemu już nie wierzę.
Imigrantów może wpuścić, na przykład ludzie się boją. Jak pan myśli, będzie bezpiecznie czy nie?
Nie będzie.
Nie będzie bezpiecznie. Trzynastki zabierze Tusk, czternastki, 800.
Wszystko, wszystko zabierze.
A on mówi, że nie zabierze.
Okaże się. Dobra.
A teraz panu było dobrze, tak? Za tego rządu.
To pewnie.
A czym przekonywali, tak w skrócie, w jednym zdaniu, jakby pan miał PiS zareklamować. Czym się wyróżniał PiS?
No było tego rozdawnictwa, było.
A dobrze było rozdawnictwo czy nie?
Dobrze było. Wcale nie narzekam.
A dużo osób